Siemanko, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, Gabriel Auto Clinic, ciąg dalszy poniedziałku. Wyciągnąłem właśnie silnik z Forda S, no z Forda Galaxy, dwulitrową jednostkę, Peugeot Citroen to jest praktycznie to samo. Czemu ją wyciągnąłem? Słuchajcie, w... czemu ją wyciągnąłem, ten silnik? Robiłem w nim uszczelkę pod głowicą parę miesięcy temu, cztery pięć miesięcy temu robiłem, może lepiej, uszczelkę pod głowicą w nim. Tylko e, był problem jeszcze taki, że turbosprężarka powinna być wymieniona w tym czasie. Miała luz, olejem żygało i w ogóle, i w ogóle jakieś tam siedziało z nią jakieś tam problemy. Klient e, nie zgodził się. Klient się nie zgodził na wymianę tej turbosprężarki. Oczywiście raport był zrobiony, wszystko miał na papierze, e, tak jak na dłoni, e, wytłumaczone, co się może stać, co się może nie stać. E, Było kupę kasy. Jak wiecie, uszczelka pod głowicą no, wiąże no, się z kosztami, kosztami i dużo, dużo pracy, żeby to wszystko e, miało ręce i nogi, dobrze było poskładane. E, Klient się nie zgodził, e, po paru miesiącach silnik się zatarł. Tyle oleju się nazbierało w intercoolerze, że po prostu ten silnik poszedł. Obroty dźwignęły do góry, nie mógł go wyłączyć kierowca, coś tam się działo, dymowa poszła, hałasu, co <laughs> niesamowicie, wiecie jak to się dzieje, nie jeden z was pewnie to już widział, słyszał, jak ten silnik daje czadu, jeżeli wciągnie ten olej. No i co? No i przy, przywieźli na lawecie. Oczywiście klient nie ma żadnych tutaj pretensji, czy nasza praca była w jakimś stopniu źle zrobiona, czy coś. Wszystko było na cacy, sam go składałem, także nie było jakiejś mowy o jakiejś pomyłce czy coś. Turbosprężarka była wadliwa, nie wymienił. Teraz będą, teraz będą dopiero koszta, bo cały kompletny silnik jest e, śmietnik. Zatarł się po prostu, e, nie obraca się, wał złapał, wszystko, wierzcie. Także nie to, że będzie turbosprężarka teraz do wymiany, co i cały silnik ze sprzętem, bo e, popaliło, e, się nie nadaje nic z tego silnika. Może wtryski, e, ta pompa też się już nie nadaje e, wysokiego ciśnienia. Normalnie aż pękło tam coś w niej, e, próbowałem to wyciągnąć, ale no mniejsza z tym. Także czasami, czasami warto, e, warto posłuchać mechanika, zwłaszcza jak ktoś ma trochę w głowie nakładzo, e, nakładzone towaru, e, co mniej, wie, mniej, mniej więcej wie, co się dzieje z tymi silnikami. Wiem, że do każdy teraz, co chodzi o te czasy, każdy by chciał zaoszczędzić jak najwięcej, na niektórych rzeczach nie opłaca się. Co chodzi o silnik i tak wielkie prace, jak jest uszczelka pod głowicą, wymiana turbiny, czy tak samo i pranie D P F-a. W tym samym czasie on się nie zgodził nawet na wypranie tego D P F-a w maszynie, także No nie zawsze to jest dobre, takie zaoszczędzanie parę, w parę funtów, bo to samochód powinien jeszcze jeździć, jeszcze kupę lat jeździć, zarabiać na siebie. Ale niestety, niestety będzie, <laughs> będą koszta i to bardzo duże, kurczę, także ja się biorę za, em, za wyciągnięcie tych wtrysków, e, to co jeszcze się mi przyda z tego silnika. <laughs> D P F na pewno mi się przyda z tego silnika. <laughs> I skrzynia biegów. Także silnik się rozjechał i, i tyle w temacie. Także będzie sekcja zwłok, oczywiście sprawdzimy. Tylko że bez oleju daleko nie zajechał.